Miasto Otwock położone jest nieopodal Wisły w odległości 25 km od centrum stolicy. Most Siekierkowski sprawił, że połączenie z Warszawą jest szybkie i wygodne. Otwock zajmuje obszar 47 km2. Tereny leśne stanowią ponad 40% powierzchni. Miasto jest malowniczo usytuowane nad brzegiem rzeki Świder, w bezpośredniej bliskości Mazowieckiego Parku Krajobrazowego. Otwock słynie ze znakomitych walorów klimatycznych, które zawdzięcza położeniu i leczniczym właściwościom sosnowych lasów. Historia Otwocka rozpoczyna się w końcu XIX wieku, kiedy dotarła tutaj linia Nadwiślańskiej Kolei Żelaznej. Wkrótce warszawiacy zaczęli przyjeżdżać na wypoczynek. Uzdrowiskowe zalety łagodnego mikroklimatu z dużą ilością słonecznych dni w roku sprawiły, że w Otwocku zaczęły w szybkim tempie powstawać pensjonaty, sanatoria i szpitale. W mieście zachowało się dużo historycznych budynków. Wiele z nich wiąże się ze znakomitymi i zacnymi obywatelami, wśród których byli lekarze, farmaceuci, naukowcy, nauczyciele, ludzie sztuki. Wielu z nich było aktywnymi społecznikami, którzy chętnie angażowali się w pracę na rzecz rozwoju Otwocka, tworząc oryginalną atmosferę, styl i charakter miasta. W muzeum można zapoznać się z dziejami Otwocka. Patronem jest XIX-wieczny ilustrator Michał Elwiro Andrioli, pierwszy projektant i budowniczy bogato zdobionych drewnianych willi. Wiele wystaw poświęconych jest losowi tutejszych żydowskich mieszkańców, których bogata kulturowo społeczność tuż przed wybuchem II wojny światowej stanowiła ponad połowę mieszkańców miasta. Miasto ma bogatą tradycję letniskowo-uzdrowiskową. W założonym w latach 20. minionego wieku parku miejskim zwyczajowo odbywają się uroczystości, rodzinne festyny, koncerty. Osoby w różnym wieku chętnie tutaj odpoczywają i znajdują okazję do wytchnienia i spotkań towarzyskich. Rowery są nieodłączną wizytówką Otwocka. Wielbiciele wycieczek korzystają z wyznaczonych i oznakowanych ścieżek turystycznych, które prowadzą poprzez malownicze tereny rezerwatów przyrody. Polecamy także spacery wśród gęstych sosnowych lasów. O specyfice Otwocka zawsze decydowała przyroda. Miasto ma wyjątkowe możliwości dla rozwoju funkcji uzdrowiskowych i rekreacyjnych. Objęta ochroną dolina rzeki Świder tworzy liczne zakola i nabiera szybkiego nurtu na malowniczych, kamiennych progach, które sprawiają, że na wielu odcinkach ma ona charakter rzeki podgórskiej. Świder zachował swój naturalny charakter i wyróżnia się unikatowymi walorami krajobrazowymi. Na tradycyjnych miejscach do plażowania można wypoczywać na ciepłym piasku i brodzić w płytkiej, bezpiecznej wodzie. Miłośnicy przyrody mają tutaj możliwość ciekawych obserwacji i obcowania z nieskażoną naturą.
Gmina może pochwalić się dobrze rozwiniętą siecią placówek oświatowych. Oferta edukacyjna jest bardzo wszechstronna. Żłobki, przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazja, średnie szkoły techniczne, zawodowe, licea profilowane, ogólnokształcące, także szkoły specjalistyczne i niepubliczne. Otwock ma ogromne doświadczenie w przystosowywaniu do nowych potrzeb dawnej i pięknej architektury. Liceum imienia Słowackiego i Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Nauk Społecznych w Otwocku są przykładami adaptacji łączącej nowoczesne wymagania z zachowaniem stylu i charakteru dawnej architektury. W reprezentacyjnym gmachu wybudowanym w okresie międzywojennym mieści się dzisiaj Liceum Ogólnokształcące imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Otwocka młodzież, zainspirowana artystyczną tradycją swojego miasta, chętnie angażuje się w wydarzenia kulturalne. W nowoczesnym budynku Młodzieżowego Domu Kultury znalazły swoje miejsce pracownie plastyczne, muzyczne, zespół tańca nowoczesnego, zajęcia sportowe, techniczne i liczne koła zainteresowań. W wielu konkursach w Polsce i na świecie młodzi ludzie zdobywają prestiżowe nagrody i wyróżnienia. Miasto Otwock od wielu lat współpracuje z bliźniaczymi miastami, francuskim Saint-Amand-Montrond i niemieckim Lennestadt. Wymiana obejmuje również wydarzenia sportowe i kulturalne. Spotkania artystów owocują wspólnymi plenerami malarsko-fotograficznymi. Tradycyjnie finałem jest prezentacja prac na wspólnym wernisażu. Miłośnicy sztuki znajdują bogatą ofertę imprez, wystawy, spotkania autorskie i spektakle teatralne. Przedstawienia często nawiązują do tradycji jednego z najstarszych w Polsce zespołów teatralnych, amatorskiego teatru imienia Stefana Jaracza. Miłość do Melpomeny integruje ludzi bez względu na wiek i zawodową profesję. Miasto nieustannie dąży do stworzenia jak najlepszych warunków do zamieszkania. Dbałość o jakość, niezawodność zaopatrzenia w wodę jest szczególnym priorytetem dla samorządowych władz miasta. Otwocki Zakład Wodociągów i Kanalizacji świadczy usługi związane z ujmowaniem, uzdatnianiem i dostarczaniem wody dla mieszkańców miasta Otwocka i okolic. Projekt pod nazwą System Wodno-Kanalizacyjny otrzymał decyzję Komisji Europejskiej w sprawie przyznania pomocy w ramach Funduszu Spójności. Jest to największa w dziejach miasta inwestycja infrastrukturalna. Miasto dba o to, aby woda miała wymaganą przez prawo polskie i unijne jakość. Specjalistyczne laboratorium zajmuje się systematycznym monitorowaniem i badaniem jakości ścieków dopływających i odpływających. Również jakość wody przeznaczonej do konsumpcji podlega stałej kontroli. O poprawie kondycji naturalnego środowiska świadczy sama przyroda.
Tradycja dawnego Otwocka, ciekawa historia, bliskość od Warszawy, atrakcje przyrodnicze i ciekawostki architektoniczne sprawiły, że redaktorzy Gazety Wyborczej zaprosili swoich czytelników na przechadzkę po Otwocku. Spacerownik potwierdził niesłabnące zainteresowanie i przywiązanie warszawiaków do ciekawych wycieczek.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że byłoby na pewno nas jeszcze, jeszcze więcej, gdyby nie poprzednia noc muzeów w Warszawie, prawda? Ale najwytrwalsi turyści są. Mam nadzieję, że w przyszłości będziecie Państwo również odwiedzali nas już indywidualnie na trasach zarówno rowerowych, jak i spacerowych.
Uczestnicy podziwiali, zwane potocznie świdermajerami, oryginalne drewniane domy.
Proszę Państwa, jesteśmy w części Otwocka sanatoryjno-wypoczynkowej. Tu właśnie po tej stronie torów były najwspanialsze pensjonaty i sanatoria.
Sukces spacerownika potwierdził niesłabnące zainteresowanie miastem, jego historią, wielokulturową tradycją i dniem dzisiejszym. Dla spragnionych wypoczynku i relaksu warszawiaków wycieczka stała się inspiracją, aby Otwock podziwiać i odkrywać na nowo.